Bo ja nie widziałem i patrz, i tak.
Co robisz, Błażej?
Zobacz, ręce trzymałem tak zaciśnięte.
Robię dobrze.
Nogi wjechały, ręce też.
Witamy na dzisiejszym vlogasku. Dzisiaj jesteśmy na Opera Trails i zaliczamy sesyjkę i chłopakom dzisiaj się bardzo chce.
Tak.
I lecimy z dzisiejszym odcineczkiem. Jest to pierwszy odcinek, na którym śmigam na 26 Playerze, którego budowaliśmy sobie tydzień temu. I powiem wam, że mega spoko się lata na tym rowerze, mimo że jest bardzo krótki. Spodziewałem się, że będę miał tutaj jakieś problemy z barspinami, ponieważ ta przednia tutaj rura jest krótsza i mam tutaj bardzo mało miejsca między siodełkiem a kierownicą, a już tutaj dałem to siodełko na maksa do tyłu, a okazuje się, że jest spoko. Podczas poprzedniej sesyjki już tutaj sobie porobiłem barspiny, 3-6 barspiny, bekobara nawet tutaj na pierwszej, także dzisiaj się naprawdę bardzo pozytywnie zapowiada. Rozgrzewkowy przejeździk, zobaczymy, czy słońce świeci nadal. Bo już jest ok. O. No, trochę świeciło tam na tej drugiej hopie słońce, ale szkoda sesyjki, więc lecimy. Lecimy. Tabletopik na pierwszej, T-Bowgenik na drugiej i może jakiś bar spin na trzeciej. Cyk. Zrobimy sobie suicide'ika na pierwszej hopie, barka na drugiej i 3-6 barka na trzeciej. Cyk. T-Bowgenik i trójeczka, cyk. Mato. Leci Jaro. Dawaj trója! Jest trója. Bang. Dobra sesyjka się dzisiaj szykuje. Planem nadrzędnym na dzisiejszy dzień jest nagranie tej linii, co ostatnio próbowałem ją nagrać na Roofride'a. O kurczę. Trochę nie doleciałem tej drugiej hopy. Sui. Sui. I trójeczka.
Nice.
Wow.
Ale go kopnąłeś.
Nadeszła ta pora.
Na chillu.
Zasadzimy przejeździk na Red Bull Roofride'a. Plan jest następujący. Na pierwszej backu bar spin, na drugiej, i teraz zdania są podzielone, albo 360 bar spin, albo tail whip. Jeżeli zrobię na drugiej 360 bara, to na ostatniej zrobię tail whipa, a jeżeli zrobię tail whipa na drugiej, to na ostatniej zrobię 360 bara. Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł i nie ma się co czaić. Jak już pójdzie ten pierwszy trik, to już reszta to jest formalność.
Na lajcie. Może taila najbliżej, chyba może go tak idealnie opanowanego.
No, byleby za szybko nie pojechać. No tam będzie ten tail whip w sumie lepiej wyglądać od tej 3-6 bara.
Mhm.
I będzie taki pewniaczek, nie?
Będzie pewniaczek, a wiesz, na tego 3 bara
Tylko nie mogę za szybko jechać wtedy na tą drugą, żeby go dobrze złapać, nie?
wyluzuj się, masz czas.
Jasna sprawa.
Żółwik.
Dobra. Mogę? Dobra, się nagrywa. No i gitarka. Lecę! Wow. <laughs> Nie wiem, co tam się stało na tej pierwszej hopie, ale bym prawie zginął. Bardzo mi się nie podobał ten flip bar spin. Gdzieś tam w głowie miałem, czy bez niego nie wysiadać czasami. Ale dobra. Muszę się bardziej wyluzować i siądzie tak, jak ma być. Bo to jest przecież tylko backflip bar spin. Panie Błażeju, robisz to już kupę lat, więc będzie dobrze. Daję. Bang. Yo. Cyk. Dzięki wielkie.
Jo.
Tak jak miało być.
Dzięki.
Przewodny bez rąker.
Trochę kasztan, ale no skleiłeś, nie?
A, thanks, man.
Ale zrobiłem takiego kicklessa tak jakby, że ja go samymi rękami zrobiłem.
No. No. Nie, ładnie bardzo.
Kurde.
Pięknie.
Approved.
Dzięki. Linię uważam za sklejoną, nie będę już tego powtarzać, żeby nie... Unikam, jak to mawia mój mistrz, unikam niepotrzebnych walek. Pozdro Walaszek. <laughs> Ale teraz obczajcie, jak orzeł lata, bo orzeł dzisiaj pierwszy raz skoczył dużą linię na operze i idzie mu to naprawdę spoko. Dawaj, orzeł! Yo. Jak tak człowiek już ma zrobione to, co miał zrobić, to schodzi taka presja. Najbardziej się bałem tego, że wyhaczę teraz jakąś mega głupią glebę i że potem nie będę miał kiedy tego nagrać, nie? Bo nie wiem, by na przykład w piątek padało, czy coś takiego, by nie było, nie wiem, czy to siły, czy po prostu takiego feelingu, żeby robić tą linię.
No, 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 nie no.
Ale, no ale mamy to, więc mogę teraz przykatować coś innego.
Dobrze, że masz to za sobą. No, pięknie.
Bym...
Dobra, Bubu. Z bomby flipik na pierwszej.
Nie chcę robić flip whipa. Tu. Za bardzo to boli. Ale myślę, że na ostatnie jest ten 3.6 opo bar do zrobienia. Jeżeli by wszedł, to może od razu, wiesz, w drugą od razu, nie?
Dwa, w drugą, no. Ja myślę, że tak.
No dobrze.
No, oczywiście.
Robiłeś kiedyś za pobarem? Trójkę?
No, że ostatnio to odjeżdżałem na luzie. Tak jak to orzeł powiedział. Pojechać, zrobić, żółwika przybić. <laughs> Yo! 3.6 opo bar. Siedzi wam. Ale nie wiem, czy tam był czas na tego bar spina powrotnego, powiem szczerze. Czułem się tak trochę sketchy robiąc to. Yo! Analiza wideo pokazała, że nie wyglądało to źle. I gdybym nie miał w ogóle momentu zawahania podczas tej sztuczki i od razu na powrocie zrobił tego barspina w regularną stronę jeszcze, to miałoby to rację bytu. Tylko nie wiem, czy jestem gotowy dzisiaj na gleby. Dlatego zrobię to z pierwszej. I teraz pewnie wkleję 15 przebitek, jak się wywracam, bo zawsze tak jest, jak mówię, że zrobię coś z pierwszej. Nie, dobra, robię to. Robię to. To będzie jedna z fajniejszych sztuczek, jaką bym zrobił. 3.6 Oppo Bar do Regular Bar Spina, tak zwany Fredrickson.
A orzeł się wczuwa i bardzo dobrze. Nie, no tu nie ma żadnej filozofii. Jak Fredrickson to robi, to dlaczego ja nie mam tego zrobić?
To nawet niższe wykształcenie.
Dał mu.
Nie złapałem tej kiery dobrze.
No, widziałem właśnie.
Minąłem się z nią
Ale widać było ten commitment.
i mega szybko jechałem. To było fajne, ale to nie to.
Wyglądało fajnie, ale jakby długo go łapiesz, no nie? Więc jak coś takiego łapiesz, wiesz, tą ostatnią końcówkę jakby mega długo idzie.
Aha. Mam wrażenie, że chcę to zrobić za dobrze. Bo można to zrobić na dwa sposoby.
No.
Jak robię tego opobara, to można go zrobić na cheatach tutaj.
Mhm.
I chyba ja tak najpierw bym musiał zrobić. A ja go chcę zrobić tak, wiesz, tak...
Chyba byś musiał
No wiesz, o co chodzi, tak?
Wiem, i wtedy ta końcówka idzie tak jakby mega długo.
No.
Na ciszy dawać.
Chyba go zrobię na cheatach, faktycznie. Kolejna sesyjka i znowu to nie wchodzi. Ale podchodzę do sztuczek jak do maratonu, a nie jak do sprintu. I na spokojnie, na spokojnie. To jest maraton, więc kiedyś Max Fredrickson, kiedyś się pokonam. Fredricksona na razie sobie odpuszczamy i kurczę, może oppo tail whip? Nie, trochę szybciej na pewno muszę jechać i się nie bać go. Teraz się cykałem się go zakręcić, bo to się nie ma co cykać. Okej, teraz nie było tego commitmentu, ale teraz będzie. Było lepiej, ale zabrakło najważniejszego elementu, mianowicie pójścia na mordę. Niestety, ale przy tej whipie, ogólnie jeżeli chcecie, to nagram wam poradnik tej whipa wkrótce. To bardzo ważne jest to, żeby pójść po prostu na japę. Jeżeli wydaje ci się, że idziesz już na japę, to musisz jeszcze bardziej pójść na japę i wtedy te whipy siadają, bo inaczej nie siadają. Nie, chłopaki?
Tak.
Tak. Jak teraz zrobię to, to nie będzie mój pierwszy oppo tail whip, bo gdzieś już tam go robiłem na Resi Boxach. Na hopie chyba go jeszcze nie robiłem. Ale dosyć trudna ta hopa jest pod tail whipa. Bo trzeba się od razu trzeba robić na wkleję większą. Im bardziej strome lądowanie, tym przyjemniej się człowiekowi wywraca na nim, bo się po prostu sturlasz i nic się nie dzieje. Ale im bardziej strome lądowanie, tym też jest bardziej technicznie do wklejki ze sztuczkami. I tak jest właśnie z tym oppo tail whipem. Ale dobra, dajemy sobie jeszcze po podejściu.
Wow. Kurczę, już byłem w ramie. Gdzieś mój wzrok tam zabłądził, ale jako próbę oceniam to naprawdę bardzo spoko. Jak blisko. Nie wiem, czemu tego nie odjechałem, powiem wam szczerze. Może trochę za bardzo na tylne koło byłem, ale to była najlepsza ze wszystkich prób teraz. No dobra. Jak jestem tak blisko, to nie odpuszczam. Jak pójdzie teraz w złą stronę, to odpuszczę. Ale tylko po to, by wrócić do tego, jak będę bardziej sfokusowany. Ale robię to. Też mi się tak wydaje. Co by nie było, wskakuję na te pedały. Aj, aj, aj.
Odjechany jestem.
No, jeszcze jedna próba. To jest to podejście. Albo teraz, albo nigdy. Albo potem. O! Czyli jednak potem. Dobra, jest już gorzej.
Tak poleciałem w kaplery, myślałem, że już się zwiesiło.
No to nie była fajna gleba.
No nie. Nie wyglądała jak ta jest jedna.
Wyszedłem do tego tail whipa, ale on się w ogóle nie chciał zacząć kręcić.
No.
Takie wygibasy w locie były. A, dobrze, że jest kora na lądowaniu. Cyk. Dobra, jest taka jedna sztuczka, którą teraz wydaje mi się, że wiem, jak ją zrobić. Ale nie wiem, czy zrobię. Spróbuję sobie 3-6 olda zrobić.
No i dzień dobry, wracam do gry.
To jest za kaczka.
Nie wiem, stary, to jakiś festiwal w Niemczech był kiedyś. <laughs>
Czasami tak się zdarza, że jest coraz bliżej, coraz bliżej, każda następna próba coraz lepsza. Przychodzi ta jedna gleba, ten jeden upadek i idzie w drugą stronę. Dlatego też z tymi dwiema sztuczkami dzisiaj odpuściłem. Najbliżej był ten Oppo Tail Whip z tego wszystkiego. Niemniej jednak jaram się tym 3-6 Oppo Barem. Bardzo fajna sztuczka i coś czuję, że ona wejdzie na stałe do mojego repertuaru sztuczek, bo czuję się z nią po prostu pewnie. Dobrze mi się robi tą sztuczkę i mam dużą skuteczność w tej sztuczce, więc Więc nic, tylko katować dalej, przekładać to na coraz większe hopy i dokładać w końcu tego barspina powrotnego. Teraz, jak do Was mówię, robi się już powoli trochę ciemno. Orzeł mówi, że jeszcze zrobi tutaj one foot kenika i trzymam kciuki za to, żeby weszło. A nas czeka jeszcze zasłanianie hop i ogarnianie hop. Tutaj podsypanie lądowania, trochę zaklepania i no i co? I leci. Dawaj jeszcze raz. Hej. Pierwszy raz orzeł lata takie hopy w linii i już ładuje ze sztuczkami. O to chodzi. A tymczasem my kończymy dzisiejszy odcinek. Nie zapomnij zostawić łapy w górę, napisać coś miłego w komentarzu, a my widzimy się już wkrótce. Z fartem.
No i dzień dobry. Tutaj się czuję jak na strzelnicy, jak w domu prawie że.